Na ścianie pan tu jest, tu jest tutaj, w ilu osobach pan jest? W dziesięciu osobach, jak, jak Bóg.
Dziesięciu. Tak jest.
W trzech osobach.
Co tam, panie Hubercie, słychać?
Jak się podoba filmik? Czy nie widział pan?
A nie widziałem, nie widziałem.
No. Tak tutaj pan urzęduje ładnie.
Tak, no działam jak, jak się da, nie?
Plakaty wiszą, no byłem u starosty zobaczyć, jak jest zajęty.
Plakaty wiszą, bo jeszcze mogą trzydzieści dni po wyborach wiszeć.
Mogą się przez... A, mogą. A, no, chyba że same się zerwą.
Tak. Był pan u mojego konkurenta? No, mój konkurent też dobry, dobry wynik zrobił.
No, no byłem, byłem, ale on też zajęty przy...
No.
Ludzie czekają w kolejce do niego, no. Powinno, bo, powinien, nie, powinien jak jest do pół do czwartej, to tyle ludzi, co przyjdzie, ma przyjmować aż do nocy.
No takie życie, a nie powinni czekać no, w kolejce. To zaraz tam pójdziemy i zrobimy porządek, nie?
No.
No.
No ale oni się zaraz zawołają swoją straż.
Przecież, no jak on straszy? Powinien, twarzą do obywatela powinien być urząd, nie?
No tak, no jest, no.
No. No jak jest, no to git.
No to sprawdzam właśnie tam, jak tam urzędnicy działają.
Super.
No ale nie idę po wszystkich piętrach, bo tyle tych czwarte piętro, to czasami idę tam, bo to jest promocja.
No tak faktycznie.
To tam do nich idę, no ale oni tam jedyni, co jeszcze przy otwartych drzwiach, czyli otwarci dla ludzi są.
No, promocja się spisała, tak.
Pan święty obrazek, krzyżyk nosi.
No to tam wie pan, nie na pokaz na pewno.
No, no trzeba. No ale wyglądał, tyle jest.
Coś trzeba wierzyć, tak?
No, no, no jak uważa pan, tak jest. No. To dobrze, to tyle.